Radio Victoria.
A naszym gościem jest Bożena Woźniak, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Rawie Mazowieckiej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Ubiegły rok, jak on zakończył się w statystykach Powiatowego Urzędu Pracy w Rawie Mazowieckiej, jeśli chodzi o bezrobocie? Na koniec ubiegłego roku ile takich osób było zarejestrowanych?
Osób bezrobotnych w ewidencji urzędu było 555, bardzo ładna, okrągła cyfra i to było najniższe bezrobocie od 30 lat. Oczywiście poziom spadku był niewielki w stosunku do poprzedniego roku, ale cieszy nas, bo ta tendencja jest nadal spadkowa. Stopa bezrobocia na koniec listopada w naszym powiecie wyniosła 3%, w województwie łódzkim 5,3%, w kraju stopa bezrobocia wynosi 5%. Także cieszymy się, bo jest niewielu klientów, aczkolwiek aktywizacja tych, co są, naprawdę jest bardzo trudna. Trudność jest dodatkowo w tym, że pozyskujemy bardzo dużo pieniędzy i w tamtym roku na aktywizację osób bezrobotnych pozyskaliśmy ponad 6 milionów 200 tysięcy złotych. No, na tą liczbę bezrobotnych to jest naprawdę bardzo dużo. Udało nam się zaktywizować 420 osób bezrobotnych. Oprócz tego w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego, który w ubiegłym roku wynosił 250 tysięcy, zaktywizowaliśmy, przeszkoliliśmy albo ukończyły studia podyplomowe 157 osób, które są zatrudnione w firmach. To są też przedsiębiorcy, pracodawcy. Także w sumie zaktywizowaliśmy 580 osób na rynku pracy z tych środków. To jest bardzo dużo w stosunku do naszej liczby zarejestrowanych bezrobotnych.
Czyli można powiedzieć, że praktycznie każdy bezrobotny jakąś formę wsparcia otrzymał.
Tak naprawdę to około 80%, bo Krajowy Fundusz Szkoleniowy to nie jest dla osób bezrobotnych, tylko dla osób z otwartego rynku pracy. To są pracownicy w firmach, więc tak naprawdę około 80% zostało zaktywizowanych.
A jak zapowiada się ten rok, jeśli chodzi o projekty, o programy, z których będą osoby bezrobotne, ale też i pracownicy i pracodawcy korzystać?
To jest rok zmian naprawdę ogromnych, bo jest przed nami reforma urzędów pracy. Na dzień dzisiejszy wiemy, że limit na aktywne formy jest 2 miliony mniejszy, czyli mamy 4 miliony 200 tysięcy złotych na aktywizację osób bezrobotnych, ale to jest początek roku. W późniejszym terminie ministerstwo uruchamia takie rezerwy, to są takie konkursy, po które musimy sięgać i w ramach rezerw w ubiegłym roku my prawie 2 miliony żeśmy pozyskali, także liczę na to, że ten limit środków na aktywizację będzie podobny jak w ubiegłym roku. Na Krajowy Fundusz Szkoleniowy również mamy podobne pieniążki. W chwili obecnej to ten fundusz wynosi 244 tysiące złotych. To w ubiegłym roku było 250 tysięcy, więc niewielka różnica. Przed nami zmiana ustawy, która będzie około kwietnia, maja, więc zmiana rozporządzeń, zmiana form wsparcia. Ministerstwo oczekuje, żeby urząd był nowoczesny, przyjazny i pomocny. Ja uważam, że takim urzędem już jesteśmy od dawna, bo naprawdę Rawski Urząd Pracy Wnosi wiele, realizuje wiele projektów, wiele inicjatyw. O tym świadczy program pilotażowy, który przez ostatnie półtora roku realizowaliśmy i byliśmy jednym z trzech urzędów w województwie łódzkim. Projekt zakończył się dotarciem dla wielu osób, do których siedząc w urzędzie byśmy po prostu nie dotarli. Punkty doradztwa były mobilne w szkołach, były w plenerach, jest punkt stacjonarny, który będzie nadal funkcjonował w Urzędzie Pracy, więc tak naprawdę dotarliśmy do kilku tysięcy osób, które po prostu bez tego programu nie wiedziałyby, czym się urząd zajmuje, jaką ma ofertę. Tym bardziej się wpisujemy w reformę, dlatego że zmiana ustawy wprowadza bardzo istotne zmiany, zwiększy się katalog klientów urzędów pracy. Do tej pory było tak, że rolnik, który miał do 2 hektarów przeliczeniowych, mógł być bezrobotnym, mógł korzystać z aktywnych form, a jeżeli przeliczeniowe było powyżej 2 hektarów, to niestety, ale już nie mógł być aktywizowany ze środków Funduszu Pracy. Teraz nie ma tego limitu, więc rolnicy mogą się rejestrować, mogą korzystać ze staży, z dotacji, z doposażeń, tak jak każdy inny bezrobotny zarejestrowany w urzędzie. Również furtka otworzyła się dla seniorów, ponieważ brakuje rąk pracy na polskim rynku pracy, u nas również. I seniorzy będą mogli być aktywizowani, będą mogli być szkoleni, też będą mogli być klientami zarejestrowanymi w Urzędzie Pracy, którzy powrócą na rynek pracy, zasilą nasz lokalny rynek pracy, zasilą przedsiębiorców. Zmiana też jest jedna bardzo istotna, że nie będzie obowiązku meldunkowego, czyli osoba, która chce skorzystać z aktywizacji w Urzędzie Pracy w Rawie, zamieszkuje tutaj, ale nie ma meldunku, na podstawie tylko oświadczenia, że jest mieszkańcem, może być zarejestrowana w urzędzie i może korzystać z naszych środków.
Jeśli chodzi o osoby bezrobotne, które rejestrują się w urzędzie, one przychodzą w konkretnym celu, mają pomysł na to, z jakich form chcą skorzystać, czy raczej jest taka tendencja, że czekają na to, co im Urząd Pracy zaproponuje?
Jest bardzo różnie, dlatego że w zależności z jakiego powodu osoby się rejestrują. Jeżeli osoba po wielu latach traci pracę i rejestruje się, to tak naprawdę jest bardzo zagubiona i ten pierwszy okres to tak naprawdę kilka miesięcy wybiera zasiłek, rozpatruje się, z czego by mogła skorzystać. Oczywiście są doradcy klienta, którzy zakładają indywidualny plan działania, ustalają, jakimi formami osoba jest zainteresowana, dochodzą do porozumienia, tworzą taki plan, no i starają się go realizować. Oczywiście już na pierwszej wizycie informujemy, jakie mamy środki, że są dotacje, że są staże dla osób młodych, że są szkolenia, jeżeli ktoś od wielu lat nie zmieniał swoich kwalifikacji albo widzi się w innym zawodzie. Także informujemy o ofertach pracy, które mogą być zaspokojone tak naprawdę z dnia na dzień, ale dajemy też czas na to, żeby osoba się dobrze zastanowiła i dobrowolnie wybrała sobie formę wsparcia, bo zależy nam na tym, żeby osoba znalazła to, co lubi, to, co chce i żeby jak najdłużej przy tej zmianie swojej została.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
A naszym gościem była Bożena Woźniak, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Rawie Mazowieckiej.